Cześć, witajcie, jestem klivenpl, witam Was w pierwszym odcinku z serii Zróbmy grę typu Counter Strike, serii odnowionej. W tej serii będę tworzył grę multiplayer typu CS GO. Będzie to strzelanka multiplayer, tym razem będzie to prostsza o wiele strzelanka, niżeli to zamierzałem robić w poprzedniej serii. Tamtej serii nie dokończyłem, ponieważ straciłem zapisy, save'y po prostu tego wszystkiego, co tworzyłem, plus kilka odcinków, w sensie, bo nagrałem kilka odcinków do przodu i te odcinki audio z wideo było niesynchronizowane, więc się do niczego nie nadawały. No i jakoś to tak po prostu porzuciłem. Będziemy się skupiać głównie, tym razem nie na menu głównym, tylko na samej grze. Pokażę prosty system strzelania, system broni, no oczywiście multiplayer, wszystko będzie. Jest to seria przeznaczona dla początkujących. Warto już byłoby w tym momencie coś wiedzieć na temat C Sharpa, jak się, no, ogólnie cokolwiek wiedzieć na temat programowania. Może nawet nie C Sharpa, ale programowania, wiedzieć, co to są zmienne, wiedzieć, co to są tablice, czyli arrays po angielsku, no i oczywiście pętle for, while i for each. Jeżeli tego nie wiesz, proszę, zatrzymaj na razie ten tutorial, naucz się takich no po prostu podstaw, dopiero potem tutaj wróć. No dobrze, więc gra będzie tworzona na silniku Unity 3D wersji 5.5.0 F3. Może będzie potem aktualizowana, jeżeli będą jakieś aktualizacje, ale nie wiem. Jeżeli nie masz Unity, możesz ściągnąć je teraz ze strony unity3d.com. Tutaj klikasz Get Unity Now i wybierasz wersję tutaj Personal Free. Jak widzicie, ta wersja zawiera wszystkie, nie wiem, jak to nazwać po polsku, możliwości, wszystkie fajne rzeczy, które zawiera każda inna. Tak, te Plus, Pro czy Enterprise. Czyli mamy wszystkie możliwości silnika, jakie daje nam Unity w wersji darmowej. Kiedyś tego nie było, słuchajcie, w Unity 4 dostawało się okrojoną wersję silnika, teraz dostajesz pełną, no, pełną zajebistość, to co oferuje Ci Unity 3D. No właśnie, więc jak już pobierzecie, jak już ściągniecie i sobie zainstalujecie te Unity 3D. Ja będę korzystał z edytora, z IDE, tak to się nazywa, Nie będę korzystał z MonoDevelopa, tak jak jest to wbudowane w Unity, tylko będę korzystał z Visual Studio wersji Community 2015. Jest to całkowicie darmowa wersja. Jeżeli nie masz Visual Studio, bardzo serdecznie polecam, ponieważ jest on o wiele wygodniejszy od MonoDevelopa i w ogóle fajniejszy i ma więcej funkcji i w ogóle tam bla bla bla. No dobra, więc tak, jeżeli nie wiecie, jak nasz CS będzie jeszcze wyglądał, możecie sobie, ja wam tego nie pokażę niestety, bo nie mam tych plików, słuchajcie, miałem tutaj format i w ogóle dramat. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale. Możecie sobie zobaczyć na moim kanale pierwszy odcinek z poprzedniej serii. Tam pokazuję, co mniej więcej będę tworzył w tej serii. Co chciałem tworzyć w tamtej serii, co będę tworzył w tej serii. No właśnie, więc po prostu może zacznijmy. Odpalamy nasze Unity. Klikamy tutaj na guzik New Project. Wpisujemy nazwę, ustawiamy tutaj na 3D. Może nie chcemy, Unity Analysis niepotrzebny nam, do szczęścia. Nazwijmy tą grę na przykład Counter Strike Tutorial. Tak. Klikamy po prostu. A możemy tu jeszcze dać Asset Package. Nie ściągnąłem, słuchajcie, nie mamy Asset Package, no trudno. Klikamy Create Project. Jeszcze może przywrócę wygląd okien do standardowych, tak jakbyście mieli, jakbyście pierwszy raz odpalili Unity. Zobaczylibyście coś takiego. Mielibyście tutaj właśnie Project, Console, Inspector, no i w sumie tyle. Więc ja tak nie lubię pracować. Jeżeli to Wam się podoba, no to ok, ale ja jednak wolę wziąć Project, przyciągnąć tutaj i zmienić jego layout na jednokolumnowy. I wtedy będę miał tutaj całą listę zamiast ikonek. Jest to o wiele wygodniejsze jak dla mnie, ale oczywiście możecie sobie to zrobić tak, jak tylko chcecie. <clears throat> Więc w dzisiejszym tutorialu zajmiemy się tworzeniem bardzo prostego menu głównego, żadnych fajerwerków, jak to było w tamtej serii. W tamtej serii jeszcze tworzyliśmy jakieś konta, w ogóle logowanie, nie, nie, nie. W tej serii tego nie będzie. W tej serii zajmiemy się grą, a nie tym, co jest w oku gry, tak?
Jak widzicie, mamy tutaj main kamerę i directional light, czyli po prostu nasze światło i kamerę główną, tak? Więc dobrze, ja lubię wszystko sobie trzymać w folderach, więc zróbmy folder, nazwijmy go, to będzie nasz główny folder ze wszystkimi skryptami. Nazwę go dwie dolne kreski skrypty. Trzymajcie się jednego nazewnictwa. Jeżeli robicie foldery z dużej litery, no to róbcie wszystkie foldery z dużej litery. Jeżeli wolicie foldery z małej litery, no to róbcie foldery wszystkie z małej litery. Przepraszam, z wielkiej litery, oczywiście, nie z dużej. No dobrze. No i co my tutaj mamy? Jak widzimy, nic nie mamy. To jest nasze okno game. Tutaj możemy podglądać sobie, co widzi nasza główna aktywowana kamera. Jak widzicie, jak sobie ją wyłączę, no to kamery nie ma. W oknie Inspector widzimy wszystkie dane dotyczące zaznaczonego przedmiotu w hierarchii. To może szybko, szybko wyjaśnię interfejs. Tu mamy nasz project, czyli wszystkie pliki, które się znajdują w naszym projekcie, gotowe do użycia. Tu mamy naszą hierarchię, czyli wszystkie obiekty, które znajdują się na obecnie patrzonej scenie, na obecnie otwartej scenie. Możemy włączać i wyłączać. W inspektorze mamy wszystkie dane dotyczące zaznaczonego obiektu. Tak? Mogę tu na przykład zmienić jego nazwę. Również można zmieniać nazwę za pomocą F2. Jak kliknę F2, to widzicie, się zmienia. Mogę zmienić nazwę na kamera. I również ustalcie sobie, jak chcecie nazywać game objecty, czyli te wszystkie obiekty tutaj, które są na scenie. Czy chcecie je nazywać z wielkiej litery, czy też z małej litery. Bo potem będzie Wam łatwiej o wiele programować, bo będziemy korzystać, będziemy wpisywać te nazwy, tak? Tam potem w linijkach kodu. Dobrze, zrobimy sobie proste menu. W przeciwieństwie do ostatniej serii zrobimy te menu na nowym GUI, GUI, które wyszło w Unity 4,5, chyba tam 4.6. Nie będzie to Unity rysowane w kodzie, tak jak to robiliśmy poprzednio, tylko będzie to GUI rysowane tutaj po prostu w Unity. Więc już tego dawno nie robiłem, <laughs> wybaczcie, ale chyba damy radę. Więc stwórzmy sobie tutaj, proszę bardzo, UI, czyli User Interface, i wybierzmy sobie na przykład button. No jak widzimy, stworzył się nam guzik, tu mamy podgląd, mamy scenę. Może o, zmienimy na razie scenę na 2D, byśmy mogli widzieć dobrze. Tutaj możemy właśnie przełączyć 2D, 3D, 2D, 3D. Byśmy mogli dobrze widzieć nasz guzik. Jeżeli nie rozumiecie, co tu się dzieje, na razie nieważne, nie szkodzi, nauczycie się z czasem. To będzie nasz guzik, tam dołącz do gry, tak, czyli no właśnie, to będzie nasz guzik dołącz do gry, więc nazwijmy go po prostu może button graj.
Tak? Nazwiemy sobie go button, tak, nie kliknąłem Enter. Button graj. I tutaj możecie widzieć tekst, czyli mamy tutaj game object guzika. W tym game objectie mamy kolejny game object z tekstem. Jak widzicie, ten tekst możecie sobie po prostu przesuwać, ale ja nie chcę go przesuwać, tylko chcę zmienić jego tekst, więc nazwę go po prostu graj. Możemy zmienić jego czcionkę, jeżeli byśmy importowali, możemy zmienić jego size, w sensie rozmiar czcionki. Możemy również ustawić, żeby się samo dopasowywało. Ja to zrobię. Kliknę Best Fit. Jak widzicie, dopasowuje się do wielkości. No, tak, dopasowuje się do wielkości. Tylko że jest ustawiony max size, dlatego się nie powiększa. Max size. Jak widzicie, jeżeli to jest większe, to wtedy się idealnie dopasowuje do tego, do wielkości naszej ramki. Może dam max size na trochę mniejszy. O, słuchajcie, tak wygląda pięknie. Możecie zmienić, widzicie, żeby było tak, albo tak, albo tak, albo tak. No i tu możecie zrobić, żeby się zawijało albo przewijało. Czyli jeżeli tutaj dam bla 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 bla, a my weźmy, zmienimy na overflow, jak widzicie teraz, no, mamy tak albo tak. A vertical to, że góra dół, tak. Dobra, zmienimy na graj z powrotem. Weźmy to tak. Mamy nasz piękny mały guziczek graj. Możecie tutaj go zobaczyć w oknie game. Słuchajcie, co jest ważne? Ważne jest to, żeby zablokować sobie aspekt, ten tutaj, wtedy kiedy robicie GUI, bo wystarczy, że zmniejszycie teraz okno. Zwróćcie uwagę na rozmiar canvasu, czyli płótna tego Game Objectu Canvas. Że jak zmniejszę teraz ekran game, to również zmniejsza się nasz ekran canvas, przy czym to pozostaje takie same. Więc ja zawsze lokuję sobie aspekt na 16 na 9 w game'ie i teraz nieważne, że będziemy zmniejszać nasze okno, on nadal proporcjonalnie pozostaje taki sam. O to mi chodzi. Potem jeszcze będziemy ustawiać skalowanie, ale to chyba nie dzisiaj, w nie dzisiejszym odcinku. Dobrze, więc słuchajcie, mamy teraz na przycisk graj. Na razie on nic nie robi, na razie sobie po prostu jest. Jeżeli byśmy dali play, to widzicie, mogę sobie go klikać i w sumie tyle. Ale chciałbym, żeby nasz przycisk graj zmieniał sobie kolor. Zmieniał sobie kolor wtedy, kiedy na niego najadę. Jak widzicie, mamy tutaj button, tak? Mamy tutaj opcję skryptu button i mogę ustawiać sobie jego kolor. Normal color, czyli jaki jest normalnie, highlighted, czyli jak na niego najedziemy. No to ja chcę ustawić highlighted na jakiś zielonkawy.
Na przykład taki, a pressed na przykład na jeszcze bardziej zielony. O! Oj, pięknie. I teraz zobaczcie, jak damy sobie play. Najeżdżam i klikam. No, może nie, może chciałbym coś ciemniejszego. O, coś takiego. Teraz będzie lepiej. Widzicie? Najeżdżam, klikam. Działa wszystko. Możecie to sobie również ustawić fade duration, czyli ile czasu ma trwać animacja. Mogę dać na przykład na 0,5 i teraz będzie szybciej się jakby zmieniało kolor na zielony. Widzicie, tak teraz szybciej to działa. Dobra. Możecie się oczywiście bawić z tymi funkcjami, nikt Wam nie zabrania. Musimy zrobić jeszcze kilka rzeczy. Musimy zrobić, tutaj możemy kliknąć prawym UI i wybrać sobie input field. I tu będzie miejsce, gdzie będziemy wpisywać nasz nick. Tak? Czyli mamy nick, graj i może jeszcze opcję. Nie wiem. W każdym razie zróbmy ten input field takim, jaki ma być, tak? Mamy tutaj nasz placeholder i możemy zmienić jego tekst na wpisz nick, czy tam login, czy tam cokolwiek, tak? No, jest piękny tekst. No to zostawiamy pusty. Natomiast tutaj mi się nie podoba strasznie ta ramka, według mnie jest brzydka. Dlatego ja sobie to usunę. Ją usunę, tą ramkę. Image wybieram na none. Jak widzicie, teraz jest taki kwadratowy bardziej, w sensie prostokątny. Tak samo zrobię z tym button graj. Możecie oczywiście robić własną grafikę, tak? Nikt wam nie zabrania robić własnej grafiki, ale ja się tym nie będę zajmował. No i mamy na razie coś takiego. Wpisz nick i graj. No właśnie. Myślę jeszcze nad jakimś tłem. Dobra, słuchajcie, zróbmy od razu tło, jak szaleć, to szaleć. Wpiszmy jakiś tutaj, proszę bardzo, CSGO wallpaper. Źle wpisałem. CSGO wallpaper. There you go.
No i coś takiego mało rzucającego się w oczy chciałbym. Ale słuchajcie, ładne są te tapety nawet. O, takie CS-owe, trochę neutralne. Dobra, piękne według mnie. Klikamy pokaż obraz. Zapisujemy. I teraz tak, słuchajcie, musimy ten obrazek importować do naszej gry. Możemy to robić na dwa sposoby. Albo wchodzimy tutaj w pliki naszej gry. Tutaj słuchajcie, gdzie to jest tutorial? Nie. Chyba źle zapisałem, no ale nieważne. W każdym razie wchodzimy w pliki gry i możemy przenosić, albo po prostu bierzemy tak i dajemy tutaj. No ale teraz ten się nam zrobił bałagan, ponieważ nie ma folderu. Nie ma folderu, gdzie to ma być zapisane. Więc stwórzmy nowy folder. Nazwę go obrazy albo tekstury. Tekstury. I stworzę folder menu główne. Nie używam polskich znaków, bo no bo tak. I daję to tutaj. I zmienię nazwę tego na tło. No i teraz tu możemy wybrać sobie, co to ma być. Czy to ma być sprite, na przykład tak, jakbyśmy robili jakąś grę 2D i tam mieli nasze postaci, wtedy byśmy użyli sprite'a, ale ja zostawię to chyba jako, nie wiem, zaraz zobaczymy, bo już nie pamiętam tak szczerze, ale zaraz zobaczymy. Stwórzmy tutaj UI image. O, image, o właśnie, jednak dobra, jednak sprite. Jak widzicie, nasz image wymaga sprite'a, więc musimy kliknąć, zmienić jego typ na sprite. Pivot na center może być. Pixels per unit, nie wiem, dobra, dam apply. No i przyciągnę, albo nie przyciągnę, kliknę na nasz guzik, znaczy na nasz image i przyciągnę tło tutaj. I jak widzicie, mogę teraz sobie to skalować tak jak chcę. Nie szkalować, a skalować.
No i daję to wyżej. O, i teraz mamy w dobrej kolejności. Zmienię jego nazwę na tło. I jak widzicie, mamy piękne menu. Ja bym sobie, słuchajcie, to przeniósł trochę. Ups. Zablokuję to. Da się to jakoś zablokować? Nie pamiętam. Da się na pewno. Ale nie w ten sposób. No nie wiem, słuchajcie, sorki, nie pamiętam, ale jakoś to się dało zrobić. No zobaczymy. Lock Game Object Unity Position Unity. O, dokładnie, o to mi chodzi. Aha, trzeba zrobić jakiś własny skrypt. Nie no, słuchajcie, dobra, aż tak chyba nam na tym nie zależy. Dobra, w każdym razie chcę to przenieść niżej, więc zaznaczam te dwa guziki. Mogę trzymać shift, żeby mi się równo przesuwało. Według mnie wygląda idealnie. Zobaczmy, dajmy sobie play. I wpiszę sobie klivenpl i graj. No i prawie działa. Tylko teraz trzeba jeszcze wszystko skryptować. Więc zapiszmy sobie tą scenę. Dajmy file, save scene. Nazwijmy ją menu główne i stwórzmy sobie folder sceny. Bo może być nawet... Nie, dobra. Chcemy jednak to mieć na górze. No i mamy tutaj menu główne w naszych scenach. Stwórzmy sobie drugą scenę. New file, new scene. Zapiszmy ją od razu. Save scene. Tutaj w sceny nazwijmy ją na przykład The Dust. The Dust. Albo The Dust. The Dust 2. To będzie nasza mapa, którą będziemy robić. No i tak, i mamy nasze dwie sceny. Double click, żeby otwierać jedną albo drugą. Ech, no dobra, słuchajcie, no to teraz oskryptujmy prosto nasz przycisk graj.
Jak to zrobimy? Będziemy to robić w sposób następujący. Stwórzmy nowy skrypt. Nazwijmy go C# script. Będziemy pisać w C# oczywiście. Czyli chyba wyrzucili język bool programowania z Unity. Kiedyś to jeszcze było, nieważne. Nazwijmy go menu główne, bez polskich znaków. Double click, żeby otworzyć. Jeżeli zainstalowaliście Visual Studio, a mimo to odpala wam się wasz skrypt w MonoDevelopie, należy wejść tutaj w File, File, chwilka, musi pomyśleć. O, należy wejść jeszcze raz File, come on, albo edit, gdzie to jest? Preferences, External Tools i wybieramy External Script Editor na Visual Studio 2015, nie, nie wersję, bo wtedy to będzie nieważne, 2015. No i właśnie, i tak, i będzie działało. No i teraz proszę bardzo, oskryptowujemy nasz guzik. Zaznaczamy go tutaj w scene. Zaznaczamy, możemy o tak go też zaznaczyć. Button gray. Zmienimy jeszcze nazwę input fielda na inp nick. Input oczywiście button od buttona. Inp nick i w button graj. Tutaj będziemy dodawać nasze akcje na kliknięciu. I dodajemy akcję. Na razie zostawiamy pustą. Albo może w sumie na razie usuńmy. Na razie zróbmy tutaj w kodzie. Dlaczego mi się to na zielono? Nie wiem. Dobra. Usuwamy to, bo tego nie znoszę. I możemy zrobić tu nasz, proszę bardzo, opis voidy do guzików. I będziemy mieć nasz tu void, nazwiemy go graj button.
Nie wiem, dlaczego mi się to na zielono podkreśla, słuchajcie, to jest jakiś dramat. No dobra. Void, graj button i oczywiście będzie on powodował przejście do kolejnej sceny. Żeby przejść do kolejnej sceny, będziemy musieli skorzystać z klasy Scene Management, ale jej nie ma w zwykłym namespace Unity Engine, dlatego musimy oprócz tego, Ctrl-C, Ctrl-V teraz zrobiłem, dodać kropka Scene Management i dopiero teraz możemy użyć Scene Manager kropka load scene, there you go, load scene i strzałki góra-dół mogę sobie przewijać pomiędzy dostępnymi opcjami. Scene name, słuchajcie, żeby to działało, muszę najpierw wejść w file, nie, tak, file, build settings i teraz jak mamy nasze sceny, przyciągnąć menu główne i Dedas 2 i widzicie, tu mają nasze sceny numerki. Menu główne ma numerek 0, Dedas 2 ma numerek 1. To możemy zamknąć już. Dajemy po prostu load scene 1 i na razie tyle. Słuchajcie, na razie tyle, nic więcej w tym tutorialu nie będę robił. Potem dopiero zajmiemy się wyszukiwaniem serwera i w ogóle. Na razie tyle. Więc zapiszmy. Słuchajcie, zapiszmy. Poczekajmy, aż się załaduje. Tutaj jest kółeczko do ładowania się. No i oczywiście teraz możemy kliknąć tutaj plusik. A nie, jeszcze nie możemy. Dobra, jeszcze jedna rzecz, zapomniałem. Oczywiście. Trzeba stworzyć obiekt, na którym nasz skrypt menu główne będzie po prostu, tak? Więc musimy stworzyć tutaj prawym, klikamy Create Empty. Stworzył nam się pusty game object, jak widzicie, z niczym. Nazwiemy go skrypty, albo dwie dolne kreski skrypty, albo skrypty menu. Dajemy go tutaj na samej górze, żeby był dobrze widoczny. No i teraz na ten nasz pusty game object możemy albo wziąć, przyciągnąć tutaj nasz skrypt menu główne, albo możemy wziąć, przyciągnąć tak, w ten sposób, albo możemy kliknąć Add Component i wpisać menu główne. I w tym momencie i trzeba pamiętać, żeby on tutaj był aktywowany i żeby ten game object też był aktywowany.
I teraz, kiedy mamy nasz button graj, możemy tutaj kliknąć w końcu nasz plusik. Tu wybieramy Game Object, czyli wybieramy nasz skrypty menu. Przeciągam po prostu, albo mogę kliknąć tutaj i po prostu wybieram. Jeżeli tu widzicie coś takiego, możecie o tak sobie ten wybrać. Menu, skrypty menu. Teraz klikamy tutaj, klikamy menu główne, czyli to jest skrypt, który jest na naszym Game Objectie. Czyli tak, wybraliśmy Game Object i teraz wybieramy skrypt, z którego będziemy korzystać, czyli menu główne, wszystko się zgadza. Jak widzicie, skrypty menu, menu główne, wszystko się zgadza. Tak, menu główne i widzicie, i teraz tu musimy wybrać naszego voida, którego stworzyliśmy, czyli graj button. Ale niestety jego tam nie ma. Dlaczego? Ponieważ nasz void nie jest publiczny. Domyślnie voidy w C Sharpie są prywatne. Dlatego musimy go stworzyć publicznym, zrobić publicznym. Zmienię jeszcze jego nazwę na button graj i wpisujemy tutaj public. W tym momencie jak zapiszemy, Ctrl S, żeby zapisywać, albo tutaj file, save, albo tutaj o dyskietka. Teraz z powrotem czekam, aż się nam załaduje. Możemy w końcu wybrać tutaj. Proszę bardzo, menu główne i mamy button graj. Wybieramy i w tym momencie jak dam play i dam graj, jak widzicie, załadował nam się level Dedas 2. To by było tyle w tym tutorialu, w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli czegoś się dowiedziałeś, no to fajnie. Jeżeli nie, no to na pewno się czegoś dowiesz w przyszłym odcinku, ponieważ to był odcinek taki bardzo wprowadzający. Pokazywałem tutaj ogólnie takie mega podstawy Unity. Dzięki Wam wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Ja jestem klivenpl i do usłyszenia.